A! Co to jest? Halo, przyjdźcie tu. Się. Zniknąć! Złe duszy niewcielone. Zniknąć! To byliście wy? Nie, Duch Święty. No tak, to byliśmy my. Dobra, a więc... Ej, a kiedy... Zamknij się. Dobra, to kiedy atakujemy króla? Teraz, dzbanie. Ja pójdę pierwsza. O nie, i jak go teraz pokonamy? Sługa, zabij go. <laughs> Wiem już, co robić. O, idź po broń. Co to, ołówek? A nie, to włócznia. Apteczka. I bandaż. Co? Myśleliście, że po co są te pierdy? Co by było śmiesznie? Nie. One, jak ich nie będzie, to psuje się system. Gamer, chodź tu! Co chcesz? Napraw to! No okej.